I'm on a mission. I wanna live today like it could be my last.
Pojechaliśmy do Cartageny. Dostaliśmy informację, że bierzemy GoPro i będziemy chodzić jako turyści na mieście. Witam serdecznie, to jest Klaudia. Spotkałem te, te teraz na ulicach Kolumbii.
No jest całkiem spoko.
Poczuliśmy troszeczkę normalnego życia. Klaudia też była <laughs> zadowolona, mieliśmy tam śmieszne jakieś obrazy. Olala.
Maksym jest super kumpanem, generalnie wszystko mu się podoba. Wszelkie balkony, tarasy.
Po kolei pokażemy ten ładny balkon.
Jakbym ja w życiu nagrywałem coś takiego i akurat to się przydało.
Thank you.
Zobaczcie, tak to trzymają banany, na głowach noszą.
Było śmiesznie, było fajnie. No i czułam się tak, jak chciałam się przy nim czuć wcześniej. Był taki właśnie luz, zero takiej jakiejś presji, po prostu dwójka w sumie znajomych, która dobrze się bawi.
El patrón que te luce la camisa, donde la compraste en Miami o en Suiza. Óyeme, patrón, where you from?
A tutaj też coś jest. Galato Arsenalo Italiano.
Albo tam.
Patrz! Ojoj!
A tutaj zaproszę cię na, zaproszę cię na, na lody.
Dobra. Lody, moje wymarzone lody włoskie.
E, będę, będę, będę tak.
Stawiasz mi.
Będę taki miły. Takie, takie uroki, no jak zaprosiłem na, na randkę, no co, co ja mogę?
On zaprosił mnie na loda.
To jest właśnie piękne w Oliwii, że ona marzy o takich przyziemnych rzeczach. Ona nie oczekuje księcia z bajki, nie oczekuje, żeby ktoś dla niej góry przynosił. E, proste rzeczy.
Ja muszę zobaczyć, ile mi zostało pieniędzy, bo ty jesteś, powiem ci, droga w utrzymanie, jakby to... Tak, do Kolumbii, do Kolumbii na wakacje zabierz. E, Miesiąc opłacić.
Miesiąc opłaci.
Ja musiałem przecież na dwa tygodnie do roboty wrócić, bo, bo już nie, już nie, dawałem, nie dawałem rady tam za to płacić, nie? Ale paragony, paragony zbieram. To jak się kiedyś rozstaniemy, to, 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 ci, to ci je pokażę, nie? I na, i na pół.
Spaceruje się całkiem nieźle, no gdzieś tam jakiegoś buziaka przy zamkniętych oczach dam, <laughs> no, że, ale tak takiego szybkiego, żeby, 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 żeby mi nie odskoczyła.